Bardzo dużo mówiłem ostatnio o szpitalu miejskim, o bloku operacyjnym, o tomografii, o sterylizatorni. No a dzisiaj właśnie jest ten dzień, gdzie już oficjalnie otworzyliśmy blok operacyjny, więc zobaczcie, jak pięknie wygląda ten nowoczesny blok operacyjny. Naprawdę XXI wiek. Blok operacyjny składa się z trzech sal. Sali chirurgicznej, sali ortopedycznej i ginekologicznej. Więc trzy ultranowoczesne sale, 20 milionów. Tyle kosztowało wybudowanie, wyremontowanie tego bloku. To jest miejsce po starym basenie, który tutaj właśnie był przez kilkadziesiąt lat. On już był zniszczony i to miejsce wykorzystaliśmy właśnie na te trzy sale, na cały blok operacyjny. Do tego jeszcze dochodzi nowoczesna sterylizatornia, tomograf, termomodernizacja, więc w zeszłym roku, w 2023, na szpital miejski przeznaczyliśmy 30 milionów na inwestycje. 16 milionów to są środki zewnętrzne, więc to nas bardzo cieszy, że pomimo tak wielu trudności cały czas szpital się rozwija, pięknieje. No i to, co jest najważniejsze, tym najważniejszym sercem każdego szpitala jest przecież personel. I z tego miejsca też dziękuję wszystkim ordynatorom, lekarzom, pielęgniarkom, całemu zespołowi tutaj medycznemu, pani prezes, która pięknie zarządza tym szpitalem, bo to dzięki Wam, kochani, to miejsce naprawdę zmienia się, żyje, oczywiście przy wsparciu też moich zastępców, zespołu, radnych. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i o kolejnych inwestycjach będziemy Was informować. Pozdrawiam i do usłyszenia.